Hej, cześć, siemanko, z strony Muzyka TV, witam was serdecznie w kolejnej reakcji na kanał, to jest Amar Just Dance, prod Adash, widzowie, 17:30 w momencie nagrywania, 18 padło na YouTube. Jestem parę godzin po, ale generalnie, widzowie, jestem chory, chory TV, nie wiem, czy widać, nie wiem, czy słychać, ale jeżeli jest jakiś lekarz MTV albo lekarz.pl w komentarzach, to możecie dać znaka, co jest, ale mam jakiś dziwny ból w mostku, stary, odczuwam. Nie wiem, czy sobie nie naderwałem czegoś, bo się podciągałem ostatnio, ale tutaj w mostku jak czasami oddycham, albo jak czasami, wiesz, gwałtownie się ruszę, straszny ból odczuwam i jakby nie wiem, z czego to wynika, ale jeśli jest jakiś właśnie lekarz MTV na komach, to możecie mi dać znać, ale nie o tym, widzowie. Od Amara generalnie dawno nic nie było, nie pamiętam ostatniego singla, jaki był właśnie od Amara, ale jest Just Dance, nie wiem, czy ostatni jego singiel to nie był ten z Maharadżą i z Richim, ale może się mylę, może coś zapominam, ale wydaje mi się, że dawno generalnie właśnie od Amara nic nie było. Ale co, wjeżdżamy w to, widzowie, Just Dance, kodem jakiś taki numer Just Dance, albo jeszcze jestem taki hardstyle, Just Dance, robi ok, na, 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 wiecie, co chodzi, nie? Sub, like, komentarz, widzowie, bo lecimy po 100 koła do końca roku i wjeżdżamy w to, widzowie. Amar, Just Dance, prod Adash. Let's go. Dam się wszystko, widzowie, może jestem taki trochę handicap dzisiaj jestem, taki jestem. Okej. Ej, czuję? Słyszę początek tego bitu, stary, i czuję tutaj totalnie pole do popisu, stary, na szybką nawijkę jakoś. Od razu słyszę ten beat i kojarzy mi się jakiś, kurwa, Tee Grizzley type beat albo jakiś inny, jakaś szybsza nawijka, żwawsza, dynamiczna itp. Itd.
Swag, przede wszystkim mam swag. Zmienia się światło, zmieniamy bieg. Życie nie jest łatwo, trzeba znać test, no to pewno to weź.
Okej?
Wyjebane mam pozerów, bo są jak pisuar. Każdy może na nich naszczać, oni będą kumać. Chcesz się śmiać, sywy Amar, to proszę zasuwaj. Ja musiałem spłacić temat, ty na ten zakuwać. Co to kurwa jest Sean Patrol? Dupy stoją obok
No właśnie, co to kurwa jest Sean Patrol, stary? Jakby ja wiem, że o tym było głośno i w ogóle, ale co to jest Sean Patrol, Brody? Co to jest Sean? Ja, stary, jakby nie umiałem skumać tego nigdy, nie? W sensie, widziałem, że o tym było głośno w necie i w ogóle, ale stary, na czym to polegało? Co to jest kurwa Sean Patrol, bro? Jakby nie wiem, jakby ja na przykład to był jedyny mem chyba w polskim necie, którego nie ogarniałem, o co tam chodzi, nie? Sean Patrol, what the hell?
jak pisuar. Każdy może na nich naszczać, oni będą kumać. Chcesz się śmiać, sywy Amar, to proszę zasuwaj. Ja musiałem spłacić temat, ty na ten zakuwać. Co to kurwa jest Sean Patrol? Dupy stoją obok, a oni najwyżej patrzą. Ha, śmieszne, czym się zajmujecie fake flexem? W banku tyle samo masz co IQ, jesteś leszczem. Zarzucają pety, że nie leje się na mieście.
Uuu, ale dobra, to jest taki długi build-up, ej. To bez kitu Tee Grizzley type beat chyba jest, bo Tee Grizzley zawsze robi tak, że robi jakieś gadanie, gadanie na początku, nie? Później się to buduje stopniowo i nagle jest takie pierdolnięcie mocne, nie? Ej, wydaje mi się, że to może być coś w tym stylu.
Co to kurwa jest Sean Patrol? Dupy stoją obok, a oni najwyżej patrzą. Ha, śmieszne, czym się zajmujecie fake flexem? W banku tyle samo masz co IQ, jesteś leszczem. Zarzucają pety, że nie leje się na mieście. Owszem nie, po co brudzić ładne ręce? Zamiast twój ryj wolę włożyć je w cipeczkę. Pierdoliło potem, jak prosiłeś.
Co? Zamiast zajebać ci w ryj, wolę włożyć je w cipeczkę?
Po co brudzić ładne ręce? Zamiast twój ryj wolę włożyć je w cipeczkę.
Brody, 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 Brody. To było kurwa zboczone, nie? No Diddy.
Się na mieście, owszem nie, po co brudzić ładne ręce? Zamiast twój ryj wolę włożyć je w cipeczkę. Pierdoliło potem, jak prosiłeś mnie o zdjęcie. Pobiegłem na pały? Widziałeś, jak gadam z pieskiem. Nie szanuję w ryj powiedziane, no i jedźcie. Gramy bez ukrytej prawdy, dużo trudnych spraw. Pytam się, dlaczego ja muszę odwiedzać szpital. Chociaż to nie szkoła, no to umiem dobrze pisać. Wszędzie mam
Ej, dobra, te flow teraz, bro, went crazy.
się gadam z pieskiem, nie szanuję w ryj powiedziane, no i jedźcie. Gramy bez ukrytej prawdy, dużo trudnych spraw. Pytam się, dlaczego ja muszę odwiedzać szpital. Chociaż to nie szkoła, no to umiem dobrze pisać. Wszędzie mamy zdrady, wszędzie nagość jest ukryta.
Okej?
TVP Info, ale o narkotykach. Cwany tak jak wojewódzki, no i nie ma pytań. Swag, przede wszystkim mam swag. Zmienia się światło, zmieniamy bieg. W życiu nie jest łatwo.
Swag przede wszystkim mam swag, no i tak. Swag to jest droga życia, widzowie, pamiętajcie o tym. Swag rocks your life.
Przede wszystkim mam swag. Zmienia się światło, zmieniamy bieg. W życiu nie jest łatwo, trzeba zdać test. No to back, no to weź, rzuć dupą just dance. Swag, przede wszystkim mam swag. Zmienia się światło, zmieniamy bieg.
Fajno, no ale on potrafi. Ja zawsze właśnie jak ja widzę na Instagramie, czy gdzieś gdzie on rzuca, że napierdala, wiesz, te freestyle takie szybkie, dynamiczne i w ogóle. Wydaje mi się, że to jest totalnie jego, jak mam to powiedzieć, jego specjalność, właśnie taka żwawsza i taka dynamiczna nawijka. I wiecie, o co chodzi. Ja wam też kiedyś gadałem, jak słuchałem, a chyba tego nie ma na kanale, tego numeru z Meduzą, wydaje mi się. Chyba nie ma tego na kanale. Nie pamiętam, co tam było. Ale gadałem właśnie, że wolę go totalnie w takiej stylówce typu szybko dynamiczna, nie? To jest rozpierdol.
W życiu nie jest łatwo, trzeba zdać test. No to back, no to weź, rzuć dupą just dance. Od zawsze robiłem, nie kalkulowałem. Miałem przejebane, ale rozkminiałem. Ciuchy otrzepane, wracamy na bazę.
Czekaj, czekaj.
Kalkulowałem. Miałem przejebane, ale rozkminiałem.
Miałem przejebane, ale rozkminiałem. No tak, rozkminka.pl zawsze też wjeżdżało. Ja stary tyle też kminiłem kiedyś, jak nic nie było, w sensie. Ej, a co myślicie generalnie o pożyczaniu pieniędzy? Stary, jestem taki przeświadczony do pożyczania pieniędzy, że to chuj. Każdy, kto ode mnie pożyczał kasę kiedyś, to musiałem się go prosić o to, żeby mi oddał pieniądze. Jakby strasznie nie lubię pożyczać pieniędzy, ani w sensie pożyczać komuś, ani pożyczać pieniędzy. Ja na przykład jak nigdy nie miałem kasy, to nigdy nie pożyczałem od nikogo. Jakoś nie wiem, czy to jest kwestia tylko mnie, ale ostatnio rozkminiałem nad tym, jak to wszystko w życiu działa. Ale kurwa, dla mnie to jest taka dziwna rzecz to pożyczanie. W sensie, rozumiem, jak ktoś serio mega potrzebuje i w ogóle. I zawsze żyłem takim myśleniem, że stary, mogę ci pożyczyć i jakby mam luz z tym, bo zawsze ja trochę też jestem naiwny i trochę zawsze wierzyłem w ludzi, ale kurwa, pożyczyłem chyba z 10 razy pieniądze i za każdym razem musiałem się prosić, żeby mi ktoś oddał. I tak mnie to wkurwia strasznie, że teraz chyba już nigdy nikomu nie pożyczę, nie? Bo ludzie jeszcze to wykorzystują i później ci więcej, więcej, więcej. Jebać to w pizdę.
Od zawsze robiłem, nie kalkulowałem. Miałem przejebane, ale rozkminiałem. Ciuchy otrzepane, wracamy na bazę. Jestem tak jak Freeze, no bo też mam fazę. Mój braciszek jest
<laughs> Jestem tak jak Chris, no bo też mam fazę. Nie no, fajne barsy tu są, śmieszne.
Ciuchy otrzepane, wracamy na bazę. Jestem tak jak Freeze, no bo też mam fazę. Mój braciszek jest darmowy, Za siano frajer. Wy podpisane umowy, a ja słowo
Mój braciek jest darmowy, a ty za siano frajer? A, że my brother is free, tak? Bardziej o to chodzi. A, I got you, fam.
no bo też mam fazę. Mój braciszek jest darmowy, twój za siano frajer. Wy podpisane umowy, a ja słowo dałem. Wpierdoliłem się na schody, poręczy nie miałem. W dodatku napierdolony, to się wyjebałem. W życiu różnie bywa, nie przewidzę, co się stanie, ale lipa jak ona się z ciebie śmiała, że nie staje. Wyjebałeś hajs na apart.
<laughs> Ja pierdolę. A to od tego są tabletki. Jak ja wygląda jak kondon, ale jestem serio chory. Tabletki są od tego.
Słowo dałem. Wpierdoliłem się na schody, poręczy nie miałem. W dodatku napierdolony, to się wyjebałem. W życiu różnie bywa, nie przewidzę, co się stanie, ale lipa jak ona się z ciebie śmiała, że nie staje. Wyjebałeś hajs na apartanie, ja na apartament, to różnica między nami, kurwa, jak odejmowanie.
Ej, fajne barsy, zajebiste barsy u Amara, ej. Fajnie, widać, że trochę ten tekstem spędził stary w tym numerze, nie? No bo ty wydajesz na apart, ty wydajesz jej na apart, a ja na apartament, wiesz, o co chodzi? Chodzi o to, że on wydaje na apartament, żeby ją tężnie zruchać swoim zegarekutaskiem, a on wydaje na apart, bo apart to są takie, wiesz, biżuteria itp. I chce się jej przypodobać, ja pierdolę, S.
Staje. Wyjebałeś hajs na apartanie, ja na apartament, to różnica między nami, kurwa, jak odejmowanie. Miałem dostać pizdę na melinie, jak klip nagrywałem, ale nie dostałem, akcja i cisza na planie. Nie wiem, co na koniec dać, bo zmęczyłem banie, to na winę to, że suki są gotowe na dymanie. Na dywanie na zmianę.
Nie wiem, co nawinąć na koniec, więc nawinę, że suki są gotowe na dymanie. Realistyczne podejście do życia, tak jest, tak szczerze. Są gotowe, nie? Ale nie wiem, czy są gotowe na mojego piekielnika.
Koniec dać, bo zmęczyłem banie, to na winę to, że suki są gotowe na dymanie. Na dywanie na zmianę.
Swag.
Swag, przede wszystkim mam swag. Zmienia się światło, zmieniamy bieg. W życiu nie jest łatwo, trzeba zdać test. No to bang, no to weź, rzuć dupą just dance. Swag, przede wszystkim mam swag. Zmienia się światło, zmieniamy bieg.
Zmienia się bieg.
W życiu nie jest łatwo, trzeba zdać test. No to bang, no to weź, rzuć dupą just dance.
Nie, ja nie szanuję. Nie, na pewno.
<laughs> Co to jest za shot?
Rzuć dupą just dance.
Nie, ja nie szanuję. Nie, na pewno. Na pewno. Nie szanuję policji. Jestem tego pewny. No, to jedź.
<laughs> Najebane! Dobra, robię chory freestyle, nie?
Jestem tego pewny. No, to jedź.
Jestem tego pewny w głębi duszy, o tym wiem, że rozpierdolę cię. O nie, nie.
To jedź.
Jestem tego pewny w głębi duszy, o tym wiem, że wyrucham twoją dupę, no to raczej pewne jest. Czuję się jak pierdolony snajper, no bo walę w łeb, ej. Czuję się jak KNS 2K13, ona mi dała tą głowę na dedaście. Yo, robimy cosplay z tą dziwką, jestem terrorystą, a ona chce zdefować moją bombę. Yo, czuję się, robię pierdolony comeback, tak jak Quebo. O, dobra, chuj w to. Fajny numer w chuj, w sensie taki. No, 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 I like it, bro, I like it. Fajna energia w chuj. Fajna energia i na pewno też zapamiętam ten numer przez pryzmat stary wersów, nie? Przez pryzmat wersów bardzo mocno ten numer zapamiętam. W ogóle jak ja wygląda jak kondon, nie? Widzowie, don't mind my wygląd dzisiaj, nie? Ale serio, jestem taki rozpierdolony, że chyba pójdę do lekarza, albo na ostry, bo strasznie mnie ściska w tej klacie, nie? Boję się. Na przykład wczoraj miałem tak, się bałem stary położyć spać, bo nie wiem, jakoś mnie ściska strasznie, nie wiem, mostek mi jebnął, chuj wie, co z tym jest, ale będzie dobrze pewnie, nie?
Bóg ma nade mną opatrzność, stary, więc na pewno będzie w tym wszystkim dobrze. Tyle, widzowie, fajny kawałek, fajny, dynamiczny, podobało mi się to. Fajne wersy, na pewno przez wersy go mocno zapamiętam. Fajna energia, stary, fajny build-upik, zajebiste. Na pewno jedna z lepszych rzeczy od Amara, która właśnie wyszła w ostatnim czasie, więc dla mnie to jest W. Dajcie znaka, widzowie, co wy myślicie o kawałku, dajcie znaka, co myślicie o reakcji. Zostawcie wasz feedback w komentarzu, wielkie pozdro i życzę wam przepięknego wieczoru. Trzymajcie się, nie wiem, czy jutro coś będzie, zależy, jak się będę czuł na kanale, ale postaram się coś tam dowieść. A ty.